My anaconda don't, my anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun.
Hej, witam Was w siódmym odcinku z serii Zniszcz ten dziennik. Jak widzicie, dziennik przeszedł małą metamorfozę. Pokrótce Wam pokażę. A więc tutaj jest kartka, które zadania. Trzymaj. Robię dzisiaj cztery zadania i jedno robi Julka, <laughs> bo jest takie, które ona musi zrobić. A więc dziennik jest teraz różowy i tutaj ma, widzicie, ozdobną taką taśmę w kropeczki. Tutaj pomalowałam na żółto, tutaj na czerwono. Przechodzimy już do pierwszego zadania. Więc pierwsze zadanie jest to zadanie ze strony sto siódmej. Poproś przyjaciół o zrobienie czegoś destrukcyjnego na tej stronie. Nie podglądaj. Dobra, Julka będzie podpalała stronę. Wiem, że mam nie patrzeć, ale no dobra, podpalaj.
No, to zaczynamy.
Pamiętaj, jak ci mówiłam.
Cicho.
Jezu, nie zrób strony, tego nie ugasimy. Aha.
Czyli spali.
<gasps> Kurde, nie spal mi całej książki.
Cicho.
Strona się tylko pali?
No.
Jezu, gdzie tak pod aparat blisko.
No to co ty z tą pracą?
Już!
No co ty?
No żeby było widać, co to było za te zadanie.
Nie. To spalić.
A więc tak wygląda już połowa spalonej strony przez Julkę. Jak widzicie, bardzo ładny kształt się tutaj stworzył. Przechodzimy do kolejnego zadania. A więc teraz robimy zadanie ze strony dziewięćdziesiątej siódmej. Zrób nagły, destrukcyjny, nieprzewidywalny ruch dziennikiem.
By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he can grab. So I pull up.
A więc dziennik nie, za, nie doznał bardzo jakichś takich złych szkód. Okej, a więc teraz robimy zadanie ze strony trzydziestej siódmej. Żuj to. Uwaga, nie połykaj. A więc ja najpierw wyrwę to. O nie, to jest mój lejek z tyłu! Dobra, to ja ugryzę to.
Będziesz takim ruchom.
To ja będę to <laughs> i ugryzę to.
Ej, ale myślę, że całą kartkę będzie się bierzyło.
O. O.
Jeszcze gryza.
Mm, miętowa. Co będzie, jak połknęłam?
Smacznego. Smacznego.
Lekkie. Dobra. A więc tak wygląda strona. Jaka łapa! Teraz robimy zadanie ze strony sto dziewięćdziesiątej ósmej. Ukryj tę stronę w ogródku twojego sąsiada, a więc już idziemy. Więc ja najpierw sobie wyrwę tą stronę może. Okej, a więc jak już widzieliście, kartka została schowana. Teraz tylko będę czekała, aż sąsiadka przyjdzie i spyta, co to za strona. I mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pa, pa!